Hyundai już zapięty, żeby nam się nie urwał ze smyczy. Kontrole trakcji wyłączone. Robert mi mówi, ja jeszcze tu nic nie dotknąłem. Marek na razie też po coś poszedł. No i rozpoczniemy, rozpoczniemy tutaj próby. Ciekawi jesteśmy wyników. Robert, czy ty miałeś w swojej karierze z hamowniami do czynienia?
Tak, oczywiście mieliśmy nawet u siebie hamownię. Aktualnie nie mamy tej hamowni, bo przenieśliśmy się do nowego miejsca, ale korzystaliśmy z takich e, dobrodziejstw i testów samochodów na hamowniach, żeby e, wystroić, e, żeby odnaleźć prawidłowy kierunek w rozwoju sterowników gazowych.
Jaki najmocniejszy samochód zdarzyło ci się gazować, że tak powiem?
E, Coś około czterystu koni samochód e, Dodge Charger, tak, to chyba taki naj, najmocniejszy seryjny samochód e, ośmiocylindrowy.
Czy to ten, co po torze nim jeździłem?
E,
Czy, czy...
e, no tak, to jest ten, ten który tutaj e, jest, jest w naszych zasobach, powiedzmy, firmowych.
Już powoli się zaczyna zabawa. No jak, jak słyszycie, nie brzmi to jak rajdówka. Większy, większy hałas słychać z rolek i z kół niż z wydechu. Bo jak Marek tutaj hamuje Escorta W R C czy A-grupową Sierrę, to tu naprawdę trzeba być w zatyczkach i w słuchawkach, bo dźwięki są nie z tej ziemi. A zauważyłem, że Marek jeszcze stosuje tutaj taką taktykę, żeby nie drażnić mieszkańców, to swoim dużym busem podjeżdża tu w poprzek, żeby ten dźwięk wylatywał do góry, a nie na cały Żychlin.
To też możemy powiedzieć, że dla nas była budowana pierwsza taka hamownia firmy V T E C e, z obciążeniem e, stałym, nie, nie inercyjna, ale obciążeniowa hamownia, która e, no, dla nas została zbudowana i to była pierwsza, pierwsze tego typu rozwiązanie e, zrobione przez firmę V T E C. E, teraz już oni to wprowadzili i rozwijają tą technologię również e, dla swoich hamowni.
Teraz systemy w ogóle sterowania i kontroli silnika są zupełnie inne jak, jak powiedzmy piętnaście dwadzieścia lat temu, kiedy y, to były te czasy, kiedy Marek nam opowiadał y, o tym, jak instalował gaz do samochodów z wtryskiem, nawet z monowtryskiem, bo zaczęło się przecież od monowtrysku, a potem był dopiero wtrysk wielopunktowy pośredni, a to, co mamy dzisiaj, to już jest zupełnie inna, inna bajka, znacznie bardziej zaawansowany poziom trudności.
No na pewno auta się zmieniają. To, co było dwadzieścia lat temu, to dzisiaj e, zupełnie inaczej należy podchodzić do Montażu gazu do samochodu.
No ale ja też nawiązałem do faktu, że mówię teraz, yy, wszystkie strojenia samochodów zupełnie inaczej się odbywają niż kiedyś, bo samochód ma w sobie zbudowane, ono ma sondę lambda przed katalizatorem, za katalizatorem i poziom kontroli tego silnika pod kątem czystości spalin jest przede wszystkim bardzo wysoki i jakby te komputery, które dzisiaj zawiadują pracą silnika, są nieporównywalne do tych starszych.
No to na pewno. Kiedyś taka hamownia miała większe rację bytu, bo łatwiej było o, wystroić taki silnik, e, e, szczególnie w sporcie. Natomiast ja osobiście uważam, że strojenie instalacji na hamowni to nie jest wszystko. Lepiej e, stroić to na drodze w warunkach e, prawdziwej jazdy.
Bardzo często pada pytanie w wielu, na forach internetowych, wszędzie, czy na że na gazie auto jest słabsze, czy straci na mocy, co się będzie działo. No to po to tu jesteśmy na przykład z tym testem, żeby też jakby uwiarygodnić pewne, pewne zagadnienia z tym związane i będziemy wiedzieli, jaka tutaj nas dotyka sytuacja, chociaż my wiemy, i ja z, ze swojego doświadczenia i z Markiem tak samo z rozmów, wiem, że auto na gazie w niskich i średnich zakresach prędkości obrotowych ma nawet często wyższy moment obrotowy niż na benzynie, a w tym górnym zakresie, jeżeli traci, to bardzo niewiele. To są znikome wartości, tak naprawdę dla kierowcy nieodczuwalne. Zgodzisz się?
Tak, moje doświadczenie jest takie samo. W zasadzie e, samochód na instalacji gazowej ma podobną moc, czasami troszeczkę mniejszą, czasami troszeczkę większą. Zależy to wszystko od konstrukcji silnika, e, no i montażu instalacji gazowej. Natomiast tu mówimy o kilku procentach e, różnicy mocy względem benzyny. Także dla użytkownika jest to niezauważalne.
A ja powiem tak, w silnikach atmosferycznych, a szczególnie w turbodoładowanych, bardzo istotne jest, żeby dolot powietrza, żeby samochód ssał jak najbardziej zimne powietrze, bo to z tego będzie się brała moc, a żeby ono nie było ciepłe. Dlatego wielu wytrawnych kierowców odczuwa różnicę, że samochód w upalne dni nie ma mocy, a w dni pochmurne, gdzie temperatura jest na poziomie pięć sześć stopni w plusie, samochód ma największy power.
No na pewno tak jest i to nie, wielu już potwierdziło, tak.
I bardziej bym na takie aspekty zwracał uwagę, a y, nie na y, takie szerzenie teorii spiskowych, że na gazie silnik się od razu rozleci, że gaz do kuchenek i tak dalej. Nasze doświadczenia, czy Marka doświadczenia pokazują, że wcale tak nie jest. Na pewno na gazie możemy spore pieniędzy sobie przyoszczędzić, które na przykład potem wydamy na nasze hobby.
Dokładnie tak.
Gaz, gaz nie psuje samochodów. E, moje doświadczenie też jest e, pozytywne. E, ja zaczynałem osiemnaście lat temu e, swoją przygodę z instalacjami gazowymi.
Poczekamy, bo hałas. No jesteśmy już po hamowaniu. Marek tutaj hamował na wszelkie możliwe sposoby, to znaczy w trybie eco, w trybie normal, w trybie sport. Mamy cały plik wyników i nałożonych na siebie wykresów. Myślę, że wstydu nie było. Tak więc oddam głos Markowi, niech oceni fachowo, ponieważ no on tutaj szereg aut stroi, więc on prawidłowo, któż lepiej jak nie on, zinterpretuje te wyniki.
Znaczy, wyniki są dość powtarzalne.
Dzierży mikro.
Wyniki są dość powtarzalne. Nie ma zauważalnego spadku, może tak, na gazie w porównaniu do tego, co jest na benzynie. To jest zaledwie między dwa a trzy procent na niekorzyść dla instalacji gazowej. Jednak jest to chyba zjawisko zupełnie normalne. Można by to było wystroić tak, żeby ten wykres się doskonale nałożył. Jednak na, na drodze to nie będzie miało większego odczucia, a też dla, bezpiecznik, dla silnika jest to dużo bezpieczniej, gdy ta mieszanka nie jest za uboga i jednak to spalanie jest cały czas kontrolowane, więc wtedy nie ma dużej temperatury, nie ma spalania stukowego i żywotność tego silnika się jakby nie zmniejsza w porównaniu do użytkowania go na instalacji gazowej czy na benzynie.
Jedziemy też, bo trzeba dodać, mamy tutaj benzynę dziewięćdziesięciopięciooktanową, czy yy, i taką w zasadzie zaleca Hyundai benzynę, bo taka jest nawet nalepeczka na wlewie. Czy myślisz, Marku, że gdybyśmy tu nalali czegoś typu na przykład, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć oktan czy, czy super jakiejś benzyny tej premium, tak? Czy to by miało sens i czy jakby ta elektronika, która zawiaduje tym silnikiem, by odczuła i coś nam dodała, czy raczej nie?
Znaczy myślę, że to jest czujnik liczby oktanowej w układzie paliwowym, więc myślę, że osiągi tego silnika będą porównywalne, ponieważ tutaj elektronika automatycznie się zaadoptuje do gorszego bądź lepszego paliwa i wartości mamy stałe, czyli tutaj jakby ciśnienie do ładowania jest w pętli zamknięte, więc jest non-stop kontrolowane i, i ono się nie wychyli bardziej lub mniej. A od samej jakości paliwa też komputer na pewno nie zmieni nam mapy zapłonu, bo ta mapa zapłonu jest ustawiona w dość bezpieczny sposób, więc, więc tutaj myślę, że osiągi nie będą lepsze. Jedynie co będzie zauważalne, to może podczas jakiejś ekstremalnej jazdy na torze temperatura w dolocie i temperatura spalin może być ciut niższa na paliwie o wyższej liczbie oktanowej.
No to powiem Ci, że jeżdżąc z Robertem po torze Łódź mieliśmy, głównym problemem był brak opon. Wszyscy tam jeżdżą na mocno sportowych oponach, te okazały się oryginalne, bardzo, bardzo twarde i jakby pod tym względem, no Hyundai jest też ciężki, to jest druga sprawa i nie był problem, że brakowało mocy, wprost przeciwnie, ja większość jechałem na drugim biegu, ponieważ to jest tylko przedni napęd, to on strasznie gubił trakcję, było mokro i, i jakby ja sobie przypomniałem po latach, jak to się jeździ, chociaż ostatnie moje lata, no to było Audi Quattro, więc troszkę inaczej, ale dawno, dawno temu jeździłem Fiatem Uno Turbo, który byłby szybszy od tego Hyundai'a na torze, ponieważ bardzo mało ważył. Powiedz mi, bo nigdy cię o to nie zapytałem, jak ty zaczynałeś przygodę z motorsportem? Bo jak ja cię poznałem, to już od razu była Sierra ta tylnonapędowa i Krzysiek Sławiński, nasz wspólny kolega. A, a od czego zacząłeś? Jak to w tobie zakiełkowało?
Znaczy, no moja przygoda z motorsportem to zaczynałem od malucha, czyli to, to nie były jakieś yy, bardzo mocne, szybkie samochody, a jednak bardzo wdzięczne. To, to by, trzeba było się nauczyć szybkich rąk, żeby jednak szybko zakładać kontrę, żeby tym autem można było po ślizgim pojechać i głównie tylko po ślizgim się dało mieć frajdę z jazdy tym samochodem, czyli po śniegu, po mokrym, bo gdy było przyczepnie, no to jednak to auto nic się w nim nie działo i było nudno.
Ale miałeś takiego agrupowego z klatką, czy, czy takiego K J S-owego tylko?
Nie, to był mój maluch, którego używałem zarówno na co dzień, jak i do zabawy gdzieś tam po szkole. Wtedy jeszcze chodziłem do technikum, także gdy tylko miałem czas, to, to gdzieś tam na bocznych drogach mieszkałem na wsi, więc tych dróg było mnóstwo gdzieś tam w lesie, po, po bocznych drogach próbowałem coś się bawić. No a wcześniej jeszcze zaczynałem na, na motorze, na motocrossie, więc to też troszeczkę e, inny epizod już na dwóch kółkach.
Czyli tak naprawdę nie tylko gaz nas łączy, ale maluch, bo Robert też jeździł maluchem. Nawet wspominaliśmy łódzki tor na Technicznej, gdzie tam Robert sobie też pojeżdżałeś. Może opowiedz coś o swoich samochodach. No wiadomo, chyba maluch był twoim pierwszym autem.
No, ch- chyba wśród ludzi z naszego rocznika to każdy zaczynał od malucha <laughs> i robił z nim cuda, jakie, na jakie pozwalał ten samochód. A myślę, że frajda, frajda była zawsze, tak? Z takiej, z takiej jazdy nawet takim samochodem. Także nie można porównywać tego do Hyundai'a takiego, którym dzisiaj się zajmujemy, bo to zupełnie inny czas, inny, in, inne samochody.
No to ja powiem tak, ja jestem od was troszkę starszy. Ja zaczynałem z kolegą do spółki, kupiliśmy Syrenę sto cztery od sąsiada z biegami przy kierownicy i ze zardzewiałymi progami, że trzeba jak się przez kałużę jechało, to się człowiek mógł ochlapać, ale Syrena była na ramie i to był pierwszy samochód. Miałem szesnaście lat i z kolegą Grzesiem żeśmy ją kupili sobie do spółki. No potem, potem była zastawa tysiąc sto P, potem był maluch, co ciekawe.
Że taką drogą przechodziłem, bo zastawa też, ja się jakby podniecałem faktem, że zastawa ma fajny silnik, ale zupełnie nie zwróciłem uwagi, że jest zardzewiała. To takie były moje początki motoryzacyjne i dopiero jak mi łapa od silnika spróchniał przedni pas i mi wypadł silnik podczas jazdy, to wiedziałem, że zawsze jak oglądam samochód, który ewentualnie chcę kupić, to najpierw trzeba pod kątem korozji go obejrzeć. A w Maluchu z kolei też mi przeżarło tylny wahacz i to byłem na rajdzie właśnie na rajdzie Polski w dziewięćdziesiątym drugim roku i jechaliśmy z odcinka na odcinek, żeby oglądać i mi się urwał wahacz. I pamiętam taką przygodę w miejscowości Dzierżoniów, znasz Marek na pewno tą miejscowość, taksówkarz, który miał ładę, pomógł nam, udostępnił nam garaż, udostępnił nam narzędzia i jeszcze mnie zawiózł do sklepu Polmozbytu wtedy i kupiłem nowy wahacz i na szybko wymieniłem wahacz u niego w garażu i pojechaliśmy oglądać rajd.
No tak, no z maluchem to są zawsze nieprzewidziane i niezapomniane przeżycia. Ja również, gdy jechałem na studniówkę, yy, przyjechałem po swoją partnerkę, z którą jechałem na studniówkę, yy, i rozkręcił się <laughs> wentylator, więc w garniturze już do Poloneza, trzydzieści kilometrów od szkoły, musiałem skręcać wentylator, żeby silnik miał chłodzenie i dojechał na czas na miejsce, także
No dobrze, słuchajcie, podsumowując, bardzo, <laughs> bardzo miła wizyta. Myślę, że się nieraz jeszcze spotkamy, poopowiadamy o rajdówkach. Ja tam co mogłem, to pokazałem. Marek swoje największe skarby gdzieś poukrywał, ale o tym zrobimy w następnym odcinku jakąś też pogadankę o rajdówkach, więc wrócimy do K M E. Pokombinujemy, co tu zrobić, żeby było jeszcze lepiej. No i jak to u nas w branży mówią, Robert, jak się pożegnamy w branży?
Żegnamy wszystkich oczywiście na gazie.
Na gazie.
żegnamy na gazie.